A więc cześć, ja jestem Kyleq i w dzisiejszym odcinku przedstawię wam serwer Netherstorm, czyli nssv.pl. Przekażę wam moją opinię na temat tego serwera, co o nim sądzę, czy warto na nim grać. Tak więc zostawcie łapkę w górę, suba z dzwoneczkiem, no i lecimy. A więc przede wszystkim to, co rzuca się w oczy, no to mapy są z Hypixela, nie ma tutaj niestety autorskich map, więc to jest na minus. TNT Jumpy ogólnie tutaj są, a ten jakoś dziwnie mnie wybił. Czyżby jak na Craftplayu raz wybija lepiej, a raz gorzej? Ogólnie grałem kilka gierek przed odcinkiem, żeby mieć jakiś pogląd na ten serwer, czy jednak ten. No teraz to jakoś te TNT Jumpy lipnie działają. Potężnie lipnie, no chłop sobie obudował beda, no potężnie, ja nie mogę. Po co ci ludzie tak tego beda obudowują? I tutaj ogólnie jest, jak się respi, czas ochrony. Ajajajajaj, <laughs> trochę spanikowałem. Ogólnie no grałem ze dwie gierki i więcej nie grałem. Tutaj ludzie piszą, że ten, wyzywają tak jak na derpie. Makro masz, makro masz. Tutaj za chwilę udokumentuję wam to screenshotami. Ogólnie tutaj na początku bloków mi nie cofało, teraz przed chwilą też macie shota, że zaczęło potężnie mi te bloki cofać, że no totalnie nic się nie dało zrobić. Godbage'a także się nie dało zrobić, nie wiem, jak to z tym jest, ale no raczej nie ten. I jak się zabije kogoś, to jakiś taki duch wypada z niego. Nie wiem, o co z tym chodzi. Ogólnie na tym serwerze mało graczy gra i długo arenki wczytuję. I oprócz Bed Warsów na tym serwerze jest jeszcze PvP, na którym nie można... O, chłop tu przeleciał w ogóle. Tobiasz Gaming, co jest? Dobra, ja jakoś to sklaczowałem, <laughs> chociaż nie musiałem klaczować, chyba. Grałem tutaj tacy dosyć słabsi gracze, jak mam być szczery. Nie spotkałem jakiegoś takiego mega przepotężnie dobrego, nie wiadomo jak. Ależ strefa potężna. PvP tutaj ogólnie jest normalne, takie jak na przykład chyba Craftplayu, tak mi się przynajmniej wydaje. Nie, bloków nie mam. No i właśnie tutaj są takie lagi, że chłopy mogą się tak teleportować. Nie wiem, o co z tym chodzi totalnie, ale no tak jest niestety. I jest tutaj PvP, na którym jest ograniczenie CPS-ów do chyba 16, jak się nie mylę, coś koło tego. Co jest bardzo słabe, bo przez cały czas klepać się nie da, bo jak ktoś wyklikuje więcej tych CPS-ów, no to no nie ma szans w pojedynku z kimś, kto nawet klika mniej, bo nie da się klepać, nie da się nic zrobić. Tutaj złoto też jest nielimitowane, tutaj dropi w takich przepotężnych ilościach, że No za dużo jego jest. Zaraz spadnę sobie i tyle będzie z tego. Dobra. Niech się pożegna z bedem swoim. Ogólnie ping mam tutaj niski, mam 18 pingu, nie wiem, jak to z tym jest. Widać, może mają serwery niedaleko mojego miejsca zamieszkania, ale jakoś tak nie odczuwam tego pingu, że jest taki niski. Wysokiego też nie ma na pewno. Gdzie jest ten chłop? Gdzie jest ten szaj? Oho! No to nie no, bardzo, bardzo dobre te TNT jumpy są. Ogólnie gdyby nie te błędy, ten serwer byłby naprawdę spoko serwerem. O, 40 zł. Całkiem grywalny byłby, ale jednak tych błędów tutaj jest mega dużo. Dobra. Hitnąłem go, hitnąłem go, dobra, spadł. Nie wiem, jakim cudem, ale spoczko. 6 killi i wygrana. Lecimy do następnej gierki. Jak się wchodzi, to pisze, że tutaj gra ponad 1000 graczy. No nie wiem, gdzie tutaj jest 1000 graczy, jak po 20 graczy gra. A że chłop ma zbroję na sobie? No to nieźle. No to nieźle. <laughs> Napisałem, żeby pozdrowili YouTube'a. Pozdrawiają. Czyli tutaj nie ma community jak na derpie, co?
O, dawajcie się wszyscy fokusujemy na niego, bo nagrywa.
Chociaż nie wiadomo, jak to będzie. Znowu krzywo mnie to wybiło, ale teraz jakoś normalnie, przynajmniej dało się polecieć. Ogólnie jak nie nagrywałem, to normalnie dało się to TNT Jump robić. Nie wiem, coś serwer zwalił na odcinek. Średnio się prezentuje na odcinku. Powinno być na odwrót, ale spoczko. Kolejny Tobiasz Gaming. Co jest? Jakim cudem on mnie na taką odległość zabił? I tutaj ogólnie jest takie PvP, że można się nawzajem zabić. Oj, widzicie? I teraz na przykład zaczęło mnie tepać. Dobra, żegnam gościa. Niech do mnie przyjdzie, zapraszam. Nie, źle to, źle, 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 źle. Albo i bardzo dobrze. O, widzicie? I na przykład mnie teraz w tym momencie hitnął już pośmiertnie. Nie powinno być miejsca na takie ten, ale no ten serwer ma mega dużo wad. Ale jakby nie było tych wad, to naprawdę byłby spoko serwerem. Może by to naprawili, ale wątpię. O, na przykład teraz. Fajnie, fajnie. <laughs> Jak na derpie cofa, dosłownie. Ostatnio zresztą na live się zdenerwowałem na to PvP, że jest ograniczenie tych CPS-ów i ja quita walnąłem z tego serwera. No dobra, gościu. A że on ma takiego beda ubudowanego? O, i jeden diaks. Nie wiem, to jest scam, jakiś totalny scam.
Dobra, dobra, gościu. O, zrage quitował, pog. Nie musiałem mu tego beda rozwalać. Znowu cofnęło. Nie wiem, to czasami cofa, czasami nie cofa. Na początku, jak mówię, było normalnie, dało się grać. Nie było żadnych cofek, ale teraz tak jakby anti-cheat się na mnie uwziął i na przykład tutaj emeraldów nie było, ale no. To już szczegół, dobra, nie będę miał beda. Aha, dobra, on se spadł. A że on ma tego? Jakim cudem on ma złotą zbroję? Co jest? To znaczy nie złotą, tylko taką żółtą. No nieźle, nieźle, nie powiem. Nie wiem, co on tu odwalił. Pewnie tutaj osy spadł. Okej. Ja nie wnikam, po co on się gapił w niebo. No, spoko, spoko. Tutaj zapytałem się graczy, co sądzą o tym serwerze. No jeden sądzi, że jest słaby, drugi sądzi, że jest dobry. Ja sądzę, że ma mega dużo błędów. On na przykład teraz mnie teleportuje. Dobra, leży. O i cały czas jakiś gościu, jakieś duchy się pojawiają, jak się wyeliminuje chłopa. Ale widzę, że tutaj można dołączyć ponownie do gry. No to w sumie jest sztos, bo wydaje mi się, że na żadnym polskim serwerze tego nie ma. Innym, no wiem, że na Hypixel to jest, ale czy na jakimś polskim jest? Nie wiem, nie wiem. A, no wiem, że ja se spadłem, bo jestem ułomny, bo sobie TNT postawiłem na moście. I też wiadro wody tutaj nie zostaje i kosztuje 4 złota, co jest też średnie. Ale mnie teleportuje nawet jak biegam. Halo, to tak chyba nie powinno być. Znowu mnie tepnęło. Jeżeli ktoś policzy, ile razy mnie tepnęło w tym odcinku, no to przypnę wam serduszko. Jeżeli będzie się chciało komuś liczyć, ja sobie 6 emeraldów przewaliłem w tym momencie. I zaraz chłop do mnie przyjdzie.
Ja go zabiję. I nara.
Po jakiemu on te mosty buduje? No to jest żart! Czemu to mnie tak wybiło, a nie jego, jak on bliżej tego stał? Ja nie mogę, no i chłop nie podjechał, bo musiałem wyświetlanie nocne wyłączyć, bo mi się włączyło. Oh, już wolę się z nim nie klepać, bo znowu będzie ten... O, i tutaj 9 tiaksów było. Jeszcze chłop z tego, z łuku będzie strzelał. Oj, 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 oj. Wcześniej to było po 3 emeraldy, teraz jest po jednym. Nie wiem, o co chodzi z tymi generatorami, ale oni mają je wyjątkowo zepsute. Ile? 30 diamentów za prota czwórkę. Nie no, tu mają chore te ceny tego prota, bo tak to są chyba normalne, ale... Ile?
No bo nie wiem, co on zrobił, ale spoko. Chłop napisał nie i stanął sobie w miejscu. No jak nie muszę? Gościu mnie ten. Gościu mi beda zniszczył i to ja co? Myślisz, że ja mu odpuszczę? Oj, nie, nie. Oj, jest w potężnym błędzie. Jeszcze raz. Co to było? A że oni mają jakieś chińskie pluginy? O nie. Ma diaksowy miecz, ale <laughs> potki nie zdążyły bić. O, jak mi go nie szkoda jest. Dobra, poleciał. Beda też nie ma, co jest? Tak dziwnie szybko zginął chłop. Że na taką odległość? Dobra, to ja można się już klepać, bo nie mam ochronki. To znaczy on nie ma. Praktycznie zawsze jak robię jakiegoś long draga, no to mi cofa. By the way, beda nie mam. Czyli teraz wszyscy nie mają beda, czyli wszyscy mają wyrównane szanse. No nie, przeciwnik jest. No i lipa potężna. 11 emeraldów poszła! Jeszcze se sam spadłem. I ja nie mogę. Nie zauważyłem tej dziury. No ale teraz ładnie to TNT mnie wybiło. W ogóle woda się nie postawiła. Nie wiem, co jest z tym. Żegnaj. I znowu arenka jest niepełna. A czekałem no dosyć długo na nią. Strasznie długo tutaj się czeka na te arenki. To jest słabe. Gracz nie ma. Nie, no to TNT jest jeszcze bardziej rozwalone niż na Craftplayu. Czemu ono tak krzywo wybija? No wybija w stronę, w którą ono chce wybić, a nie w którą ja chcę lecieć. No z tym to jest lipa, potężna lipa. Dużo błędów ma ten serwer, jak mówiłem. Średnio grywalny jest w obecnej postaci. Jeszcze se spadłem. Ja nie mogę. A, ten chłop se wyszedł, super. To ja nie po to się z nim tyle męczyłem, żeby teraz se wyszedł tak o. Ja nie mogę. Nie no dobra, nie podoba mi się ten serwer jednak. Tak totalnie mi się nie podoba. Przez te wolne TNT jumpy. Chłop już by nie żył, dawno by nie żył, ale nie, TNT jump oczywiście musi lecieć. Ja się kieruję tam, on mnie tam wybija, albo jeszcze do tyłu będzie mnie wybijał. No to jest po prostu ten. Skończę tą gierkę i lecę, bo to nie ma sensu na siłę ten, bo już się zdenerwowałem i to potężnie na ten serwer. Prędko tu nie zagram. A ogólnie poznałem ten serwer, bo tutaj było Battle Royale kiedyś, czyli to, co w Fortnite jest.
No teraz to mnie jakoś na dwa razy potężnie wywaliło. A, on to przeżył. Jakiego on ma farta ten gościu, naprawdę. Chłop powinien w Totka se zagrać. I to tak, no legit, no scam. No, czemu on tam wpadł? Raz to ludzie szybciej giną od tego Voida, raz wolniej. Na przykład na każdym cywilizowanym... Dobra, se opuścił. Na każdym cywilizowanym serwerze można łapką zniszczyć wełnę i można zniszczyć chłopowi beda, zanim on spadnie. No a tutaj tak nie jest. Dziwne to jest, potężnie dziwne. Zostawcie łapkę w górę, suba z dzwoneczkiem, jak odcinek wam się podobał. Możecie proponować jakieś inne serwery, żebym mógł nagrać z nich taki odcinek. Zostawcie łapkę w górę, suba z dzwoneczkiem. No i nara.